No dobra, Mariusz, to ja idę kupić te e, lody ekipy. No dobra, no to idziemy, ale ja pójdę kupić. Dobra, no to idź. Halo. <laughs> Dzień dobry.
Dzień dobry.
E, czy są lody ekipy?
Nie, ale mam do zaoferowania.
Burgerka?
Mhm.
A to ja podziękuję. Do widzenia.
Do widzenia.
Dzień później. Dobra, zobaczymy, czy dzisiaj są. A dzień dobry.
Dzień dobry.
E, czy są lody ekipy?
Nie ma, ale mam do zaoferowania pysznego burgera.
E, to ja podziękuję. Do widzenia.
Dobrze, do widzenia.
Dwa dni później. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Dzień dobry. Jest tu kto? O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Są lody ekipy?
Yy, nie, ale mamy do zaoferowania. Nie latam.
Dobrze, do widzenia.
Do widzenia.
Cztery dni później. La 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 la. Kurczę. Ładnie. O, proszę mi otworzyć te drzwi. Halo. Dlaczego nie chcesz się otworzyć? O, dzień dobry.
Dzień dobry.
To są lody ekipy? Chwileczkę, zaraz przyjdę. Słuchaj pan! Jeśli mi za chwilę pan nie da loda ekipy, to wsadzę sobie, to wsadzę panu bu tego bulgara w dupę.
Fuck you.
Dawaj mi pan loda ekipy! Już! O ty, śmieciu.
Ała.
A jednak były! Jeszcze cię dobiję, frajerze.
To dla mnie.
O, a sobie jeszcze jednego burgerka wezmę. Dobra, nara, frajerze.